Cześć. W tym materiale chcę wam pokazać, jak wygląda mój wojownik Smith of Kitava, którym progresowałem od samego początku map do tieru piętnaście i którym teraz będę progresował najcięższy endgame. Nagrywam ten materiał teraz, dlatego że już za niedługo zrobię solidną inwestycję w ten build, nazbierałem sporo currency i po tych inwestycjach najprawdopodobniej mocno zmienię całe drzewko i ustawienie niektórych z tych skill gemów, a chcę wam teraz pokazać, jak to wyglądało, gdy progresowałem mapy. Progresowałem, czyli stompowałem mapy, bo już teraz można powiedzieć, że ten build to jest chyba jeden z najmocniejszych buildów w tej lidze, a już na pewno można powiedzieć, że Smith of Kitava to jedna z najmocniejszych ascendancji w tej lidze. Tym wojownikiem mam absurdalny clear speed, bardzo dobry single target i jestem niesamowicie twardy. Ten build ma wszystko, może mógłby być trochę szybszy, no nie jest to szybkość tej Javazonki, która ma bardzo duży move speed i tak poruszyć po mapach, ale to jest jego jedyna wada, wszystko inne jest top. Jak zresztą widać na tym gameplayu, no wszystko wybucha, bossy giną na trzy hity i to, to jest jeszcze bardzo mała inwestycja. Nie wiem, czy w ten zestaw gearu, który mam teraz założony, włożyłem więcej niż dwadzieścia egzaltów na tradzie. Więc nie ma się co dziwić, że tak dużo ludzi teraz tym gra. dziewięć procent ludzi gra Smith of Kitava i najprawdopodobniej większość z nich gra właśnie tak. Czy na H C, czy na softcore, jakiego wojownika nie otworzycie i gra z mace'ami, najprawdopodobniej gra tym setupem. I od razu ostrzegam, tu nie będzie jakichś edytorskich fajerwerków, po prostu pokażę ten build, mało będzie footage'u z gameplayu. Ale jak was to interesuje, jak działa ten build, to zapraszam. Na czym polega ten build? Zacznijmy od clear speedu. Clear tym buildem robi się za pomocą bardzo prostego setupu. Wybieramy jedną umiejętność, która ma stun build up. Może to być Leap Slam albo Rolling Slam. To, którym z tych skilli gramy, to jest czysta preferencja. Ja lubię Leap Slam, bo pozwala phase'ować pomiędzy potworami, jest to jednocześnie movement skill. Po prostu lubię sobie skakać. Niektórzy grają Rolling Slamem, dlatego że na Rolling Slamie można skancelować animację i od razu uderzyć Bone Shatter, dzięki temu mamy takie szybkie combo do zaatakowania. Ale różnica pomiędzy nimi nie jest tak duża. Ważne jest to, że obydwa z nich mają more stun build up. Leap Slam ma to po prostu na sobie, Rolling Slam ma na tym pierwszym uderzeniu. Dlatego ludzie robią ten animation cancel i zwykle go nie kończą, bo to nie ma sensu. A nie kończą go dlatego, że ten skill jest używany tylko po to, żeby wbić stun builda potworowi, ale go nie zestunować. Dzięki temu, że używamy tutaj Bring Support. Ten skill gem powoduje, że no tak, robi się więcej damage'ów z heavy stunowane potwory, natomiast sam ten skill nie może zrobić heavy stuna. A dzięki temu możemy użyć skilla Bone Shatter, który jego główną mechaniką jest to, że on powoduje heavy stun, jeżeli potwór jest prime for stun, czyli że ma tą taką białą kropkę nad sobą. I ponieważ Bone Shatter robi heavy stun, możemy użyć z nim Impact Shockwave. Ten support powoduje, że po heavy stunowaniu wroga, który ma tą kropkę, czyli jest prime for stun, wybucha z niego aftershock. I cechą tego support gema jest to, że ten aftershock też przejmuje własności tego uderzenia, którym jest spowodowany. Czyli że jeżeli Bone Shatter heavy stunuje sprimowane na stun potwory, to ten aftershock też będzie heavy stunował sprimowane potwory. Więc jeżeli mamy na mapie sytuację, że stoi przy sobie wystarczająco dużo potworów, to to pierwsze uderzenie z heavy stunuje tego pierwszego potwora spowoduje ten wstępny shockwave i ten shockwave wbije na potworach, które uderzy, status prime for stun I wtedy kolejny shockwave uderzy w tego potwora, to automatycznie powoduje się kolejna fala i kolejna i kolejna. To powoduje chain, dokładnie taki sam jak był na Heraldzie of Ice, a może nawet większy, bo tu jeszcze jest łatwiej wyskalować A O E na tym skillu. Nie mam wyjaśnienia, dlaczego ta interakcja jest dostępna w grze. Ja myślałem, że właśnie po to Heraldy były nerfione, że czegoś takiego nie było, ale fakt jest faktem, to działa dokładnie tak samo jak Herald of Ice przed nerfami w patchu zero jeden. Clear jest niesamowity. Od tieru pierwszego map do tieru piętnaście one-shotuje ekrany potworów. Im jest większe density, tym jest lepszy clear. Gdy rare mobek stoi tak w sześciu siedmiu potworach, on też jest one-shotowany. To jest niesamowicie mocna interakcja, nie wiem, dlaczego ona jest dostępna w grze, ale jest. I teraz wszyscy wojownicy tym grają. Co się z tym gra? Reach to jest darmowy, gigantyczny area of effect, no ale on zmniejsza nasze accuracy, przez co gramy Resolute Technique. Dalej używamy Magnified Effect, jeszcze więcej A O E za darmo, z tymi dwoma support gemami i sensowną inwestycją w A O E na drzewku mamy te wybuchy, że wszystko ginie na ekranie. To jeszcze można dojuicować Herald of Ash, ale nie jest to wymagane, nawet bez Herald of Ash jest bardzo dobry clear, dlatego że jak mamy większą inwestycję, to na to możemy dołożyć jeszcze Devastate, dzięki czemu gdy się będą działy te heavy stuny, które powodują eksplozję, to jeszcze będziemy armor breakować. A jeżeli będziemy armor breakować, to możemy używać Scavenge Plating, które da nam trochę armoru. No, na tym Smith of Kitava nie ma się tak dużo armoru, bo musimy nosić białą klatę, o czym za chwilę. Ale i tak jest to jakiś bonus. Ale żeby tego używać, musimy mieć five linkę na Bone Shatterze. Co na starcie map raczej tego nie będziemy mieli, ale to jest tylko taki bonus, który nam zwiększa armor na mapie. Można grać z Herald of Ash i mieć lepszy clear. A oprócz tego, że na tym wstępnym skillu, którym nabijamy ten e, pasek stuna, mamy ten support blink, no mamy tutaj Martial Tempo, no bo to jest nasz główny clear skill, czy to jest Leap Slam, czy Rolling Slam, musimy mieć dobry attack speed na nim. I mamy też Overpower, po prostu żeby zwiększyć stun build up. Jest też drugi support gem, Unbreakable, on też dobrze do tego działa, ale ja go nie testowałem, Overpower mi wystarcza na Leap Slamie, może na Rolling Slamie to działa lepiej, ciężko powiedzieć, możecie sobie popróbować, ale Overpower wystarczy. I to jest nasz clear. Powtarzam, te dwa four linki pozwalają stompować mapy, ale dalej musimy mieć też single target. Do single target mamy zasetapowane dwa skille. I to jest moc wojownika, że w tej chwili z tą ilością support gemów, które są w grze, możemy zrobić bardzo różne setupy na dwóch ofensywnych umiejętnościach, które się nie gryzą między sobą. A gramy specjalnie takim setupem, żeby nie być zbyt skupionym na jednej rzeczy. Bo gramy tak, że na Hammer of the Gods, który jest po nerfach, ale i tak jest bardzo dobry, zwłaszcza że z tym systemem Glory ten skill nie ma już cooldownu. Z tym hammerem mamy setup na bleed. Stąd mamy tutaj Lacerate, pięćdziesiąt procent bleeda, Heavy Swing, more physical damage, e, Fist of War, który jest teraz zbufowany, jest trzydziestoprocentowym multiplierem i się bardzo dobrze łączy z tym skillem, bo to jest też cooldown based ability, a nie zawsze mamy Glory, żeby slamować tym hammerem. I ja mam tutaj Heft, bo to już jest five link. Zamiast Hefta można używać innych supportów, na przykład Hourglass, który też się dobrze z tym stakuje, no bo Rzadko jest, że możemy użyć tych dwóch hammerów naraz. To się zdarza, ale raczej będziemy robić jeden. Grunt jest taki, że Hammer of the Gods jest, jest zasetupowany na bleed, a Perfect Strike, czyli nasza druga umiejętność, to jest ten skill, który będziemy bili, gdy mamy cooldown na hammerze. Na Perfect Strike mamy oddzielny zestaw support gemów, który możemy używać, a jest to Window of Opportunity, no musimy się przyzwyczaić, jak robić ten perfect timing, nie ma przebacz, tak działa Perfect Strike, ale damage jest niesamowity, jak się tego nauczymy. Fire Infusion, no bo jest to Fire Damage skill, Close Combat, który naturalnie spowoduje, że musimy być blisko potwora, żeby mieć zasięg, no bo to jest, no bo to jest krótkozasięgowa umiejętność, on tak naturalnie nas zmusi playstyle'owo, że lepiej celować. I Five Linka, to jest pierwszy skill, na którego sugeruję robić Five Linkę. Ja mam tutaj Primal Armament, który jest gorszym support gemem od Conc Effect, którego bym tutaj polecał grać. Ale problem z Conc Effectem jest taki, że A O E na Perfect Strike będzie już naprawdę małe z Conc Effectem i jest wiele sytuacji, gdzie mamy po prostu za mało zasięgu, żeby trafić. Są bossy, które do tego są dobrze przystosowane, ale Primal Armament jest po prostu przyjemniejszy do grania na mapach. I ten setup wykorzystuje też to, że ma gramy Infernal Cry. Z odpowiednim ustawieniem pasywów i z gemem Ingenuity, który zmniejsza cooldown tego okrzyku, możemy grać tak, że na każde uderzenie Perfect Strike, czyli że na dwa uderzenia Perfect Strike'iem mamy buff z Infernal Cry. To jest niesamowicie mocne, polecam nauczyć się tak grać, z tym się one-shotuje każdego rare moba na mapie, jeżeli pamiętamy o tym, że przed każdym Perfect Strike'iem użyć Infernal Cry. No i na Infernal Cry mamy oczywiście Premeditation, po to, żeby jeszcze bardziej zboostować ten powywalany atak i Raging Cry po to, żeby nabić trochę rage'a, gdy jesteśmy blisko potwora. Pozostałe skille to Shield Charge po to, żeby się szybciej przemieszczać. Ja go używam tylko po to, żeby poruszać się po pustych przestrzeniach, no bo gram Leap Slamem. Jeżeli gracie Rolling Slamem, to będziecie dużo częściej tego używać. I ostatni skill to Seismic Cry. Seismic Cry dlatego, że Hammer of the Gods teraz naturalnie łączy się z tym skillem, bo Hammer of the Gods możemy użyć tylko wtedy, gdy coś heavy stunujemy. Najczęściej właśnie heavy stunujemy bossa. A jeżeli heavy stunujemy bossa, no to możemy użyć Seismic Cry po to, żeby zagwarantować Aftershock na hammerze. Więc za każdym razem, gdy walczymy z bossem i mamy dostępny hammer, bo dostał heavy stuna, używamy okrzyk i hammer i mamy ten Aftershock. Tylko do tego używam tego skilla. No oprócz tego mamy aury, tak jak mówiłem, Scavenge Plating albo Herald of Ash. Na tej aurze polecam Kanibalizm, no dalej to jest absurdalna umiejętność na life buildzie, niesamowicie to leczy na mapie, zwłaszcza z takim clearem, jakim mamy. I Vitality, jeden procent maximum life per second. Stakujemy tu dużo życie, więc jest spoko regen, zwłaszcza że to się łączy z pozostałymi źródłami life regenu, które mamy, co powoduje, że ja tu mam chyba dziewięć procent life regen per second. E, zaraz to pokażę. I ostatnia aura to Time of Need. To nas leczy, ale najważniejsze jest to, że to nas cleansuje. Jest bardzo mało źródeł odporności na elementy w tej grze, charmy w ogóle mnie nie satysfakcjonują, jest jakaś aura, która redukuje szok, ale nie jest ona imponująca. Time of Need to trochę ulepsza, czasami nas uratuje, gdy dostajemy freeza. I na Time of Need nakładamy Fast Forward, bo to redukuje skill effect duration, czyli że częściej będzie się to pracowało. Więc to są skille. A i ostatnia rzecz ze skilli Mace Strike. Na Mace Strike daję pozostałe support gemy, czyli mam tutaj Rage, Demolisher, Splinter i Brutality po to, żeby mieć jakiś armor break. Jest parę sytuacji, tak jak na przykład ten boss w lawie z trzeciego aktu, taki jak gigant z drugiego aktu, albo ten gigantyczny szkielet z drugiego aktu, które z jakiegoś powodu są strasznie odporne na Perfect Strike. Nie wiem, dlaczego tak jest, czy one mają jakieś dziewięćdziesiąt procent Fire Resa, bardzo mało Perfect Strike nie bije i wtedy lepiej jest się z Armor Breakować, stąd tutaj jest Armor Break setup. I ten setup używam też na lab, bo na labie, gdy chcemy grać hitless, i Perfect Strike, i Hammer, i ten Slam z Bone Shatterem, to jest za mało, żeby znukować Rare Moba. No niestety ten build dostał gigantycznego nerfa na labie i Mace Strike czasami to jest jedyna umiejętność, którą możemy na spokojnie zabić sobie Rare Moba po to, żeby go zrobić hitless, żeby nie tracić życia niepotrzebnie. Ale tylko do tego używam tego Mace Strike. Przynajmniej na razie, bo to jest wstępny setup. Nie będę nawet tutaj mówił o Six Linkach, bo to jeszcze jest poza budżetem tego i setup będzie wtedy wyglądał inaczej. Dalej. Ascendancja, Smith of Kitava. Gdy ja levelowałem tą klasą, to najpierw zraszowałem Cold Stalker po to, żeby mieć Fire Resa. No, od drugiego aktu miałem capa resów do endgame'u, właściwie nigdy mi to nie spadło, przez to, że trzymam gear z Fire Resistem. No ale to craftowanie zbroi, no to jest unikalna klasa, musimy wybrać sobie pasywy, które będą działały na naszej zbroi, przez to musimy mieć białą zbroję. Tą białą zbroję polecam właśnie taką. Ornate Plate, nałożyć na niego jak najwięcej quality, kupić taką, żeby miała jak najwięcej regeneracji życia na implicicie i slamować ją Corruptem. Albo możemy trafić trzeci socket, który daje nam czterdzieści max life, bo ja tu socketuję runy czterdzieści max life. E, Można tu też socketować Chaos Res albo Fire Res po to, żeby podbić resy, no już jak wolicie. Ja tego nie potrzebuję, więc mam max life. Albo można trafić jakiś Corrupted Implicit, tam też są ciekawe rzeczy. No oczywiście najlepiej byłoby trafić to i to, ale szansa jest bardzo niska na to. I to trzeba omen do tego używać chyba. W każdym razie taka zbroja jest najlepszym, co możecie założyć. A z tych pasywów, jak tutaj widać, najlepsze z nich to Max Life, Siła, Phys to Fire i w tej chwili H P Regen. To jest jeszcze robione przed Uberlabem. Jak tylko będę miał Uberlab i założę Forged in Flame, który przenosi nasze Max Fire Resy na pozostałe dwa, to zamienię ten Life Regen na Flowing Metal, czyli pięć procent Max Fire Resa oczywiście. Ale to jest max budżetowy setup, na razie tego nie używamy, więc najlepszym drugim co jest, to Max Life Regen. Testowałem też Dedication to Kitava, to jest niesamowicie słabe, zero różnicy. Nie wiem, czy to przez to, że no ta klasa ma bardzo mało armoru. Na moim mają teraz trzy tysiące, Scavenge Plating cztery i pół, ale właściwie tego nie czułem, jak to założyłem. Może kalkulacja armoru jest tak, tak słaba, że nawet takie coś jest słabe, ale nie wiem. Jedyne pozostałe oprócz Life Regenu, co tutaj byłoby dobre, to Heavy Bracing, bo stun threshold to jest bardzo ważna statystyka teraz. Mapy to czasami koszmar. Jak się trafi chmara potworów, która nas bije, to nie możemy skończyć Perfect Strike'a. Czasami nawet nie możemy Leap Slama użyć, bo nas tak napieprzają. Także to też można rozważyć, jeżeli nie mamy stun thresholdu. Ale jak mamy, no to Leather Bindings polecam, bo wtedy się stakuje Life Regen i mamy niesamowity Life Regen na mapie. No ale wracając, pasywy, mam dosyć standardowe drzewko. To jest wstępny setup na mapy, tu nie ma żadnych kombinacji. Mamy wzięte jak najwięcej attack speedu, Blood Rush, redukcja kosztów many, Mass Hysteria, jeszcze więcej attack speedu, wszystkie notki na attack speed są tutaj wzięte. Mam wzięte sporo A O E przy Reverberating Impact, przy Devastation, Przy Shockwaves, no tutaj mam dwie notki, bo to po prostu jest dobre value, Area of Effect i Attack Damage. Mamy wzięte Unbending, żeby mieć więcej Max Life, Resolute Technique, bo to jest potrzebne, żeby trafiać Bone Shatterem, Vocal Empowerment, żeby mieć dwa hity po okrzyku, to jest oczywiste, Crushing Verdict, Singular Purpose i Overwhelm po to, żeby zboostować damage, niestety kosztem attack speedu, no ale to jest jeszcze budżetowy setup i mamy lepszą broń, to tym więcej tych notek możemy się pozbyć, bo i tak mamy wystarczająco damage'u i inwestować gdzieś indziej. No ale te redukcje attack speedu właśnie kontrujemy przez inwestycje w attack speed i też przez Anoint. Polecam zaanointować sobie attack speed, ja mam Viciousness, bo to jest bardzo tani a Anoint. Jest też gdzieś lepszy, który daje dziesięć procent attack speedu i blind on hit, ale on kosztuje chyba z półtora Divina, więc to na razie jeszcze nie jest ten budżet. Oprócz tego oczywiście Giant's Blood. Pierwsza rzecz, którą robimy, gdy wchodzimy na mapy, to klikamy w Giant's Blood i zakładamy tarczę i próbujemy maksować blok. Blok jest niesamowicie mocny na tej klasie, mamy bardzo mało armoru. Gdy mamy siedemdziesiąt dwa procent bloku, jesteśmy na mapach praktycznie nieśmiertelni do te trzynaście map. Oczywiście zakładałem, że mamy skapowane resy. Jedyną rzeczą, która może nas zabić, to chaos damage, no ale to jest inwestycja już wymagająca budżetu. To właśnie będę teraz inwestował, żeby podbić chaos res i przygotować moje resy już pod Uberlaba, żeby wykapować do dziewięćdziesiąt procent max resa. Ale na budżetowym setupie na mapy jak najwięcej bloku i Giant's Blood, jak najszybciej. I to jest pierwsza inwestycja, którą polecam wam zrobić, jeżeli zaczynacie mapy. Kupcie sobie dwuręczną broń, którą możecie założyć z tarczą, używając Giant's Blood. Takie bronie są trochę droższe, gdy mają niższe wymaganie siły. No musicie swoją obecną siłę podzielić przez trzy i takiej broni szukać na tradzie. To nie musi być jakaś niesamowita broń. Ja zaczynałem mapy z trzysta dwadzieścia P D P S-u two-handed mace'em i to mi wystarczyło do chyba te dwanaście map. Dalej one-shotowałem wszystko tym kombosem z Bone Shatterem. Także to powinno spokojnie wystarczyć, żeby progresować mapy. No i tak jak mówiłem, tarcza, więc inwestuję mocno w blok. Vigilance, Unstoppable Barrier, Defender's Resolve. I tutaj też mam wzięte Lay Siege, dlatego że trochę zdecydowałem zmniejszyć re- inwestycje w redukcję attack speedu, bo ten build jest trochę tak zrobiony, że wykorzystuje równocześnie Bleed i Ignite. Dlatego bierze się Lasting Trauma i jednocześnie ma się wzięty Bloodletting po to, żeby zboostować Bleeda i mieć większą szansę na niego, i Exposed Wounds, który działa zarówno na Ignite'a, jak i na Bleed. Więc mają tak duże hity na Perfect Strike'u, który no praktycznie zawsze będzie ignite'ował. I mając tak duże hity na Hammerze, mamy sporo do damage'u, gdy mamy po prostu zwykły gameplay. I tak samo ja przynajmniej tak zainwestowałem, mam wzięte też tutaj Internal Bleeding. Dlatego, że każdy Perfect Strike jest zempowerowany, Bleed się przydaje do Hammera i równocześnie mamy szansę, że zagrawajtujemy ten Bleed z Hammera. Te notki są najbardziej dyskusyjne, ale to jest budżetowy setup i to dobrze tutaj działa. Jak tylko będę miał lepszy budżet i kupię lepsze itemy, to respecuję się z Internal Bleeding i respecuję się z Lay Siege, idę od razu w Lasting Trauma i zaczynam iść w prawo do Unnatural Resilience po to, żeby podbić tego Max Fire Resa, gdy będę miał już wszystkie itemy pod Fire Resistance, i idę w prawo do Polymathy. To nadal jest moim zdaniem wymagane, pomimo tego, że jest znerfione, to równocześnie to jest Smith of Kitava, więc nawet gdyby Maior Invictis nie było znerfione, i tak potrzebujemy mieć dużo siły, żeby założyć lepsze bronie. Wydaje mi się, że ciężko będzie na, mieć, nie wiem, tak z sześćset więcej siły bez Polymathy, żeby założyć najlepsze bronie. Ale mówię, to już jest setup, gdzie mamy Fire Resisty, siłę i Chaos Resistance skapowane na swoich itemach, a to nie będzie proste i tanie.
<laughs> No ale tak wygląda setup na mapy. Zdecydowanie pierwsze, co bym rushował, to Giant's Blood, potem Vocal Empowerment, Attack Speed, Blood Rush i Mass Hysteria i potem block i damage równomiernie. Gdy mamy pięćdziesiąt procent bloku, to już wystarcza, żeby bardzo spokojnie grać do tier dwanaście trzynaście map. Ale nadal jedyną rzeczą, która jest dla mnie zagrożeniem, to Chaos Damage, który desperacko teraz będę próbował podbić jak najwyżej, zanim zrobię ten Uberlab. No i po Uberlabie i gdy będę miał już lepszy gear, to to się mocno zmieni, no. Wtedy wchodzą już w grę te memy z dwoma weapon setami, gdybym miał dwie dobre bronie, ale o tym później. Ostatnia rzecz to gear. No tak jak mówiłem, broń. Staramy się kupić jak najlepszą broń, jak najtaniej, z jak najniższym wymaganiem siły. Z tego, co patrzę na poe Trade, to na trade'zie coś takiego może z mniejszym elemental damage, ale podobnym wymaganiem siły można kupić tak do pięciu do dziesięciu egzaltów. No ale tak jak mówiłem, ta broń ma pięćset D P S-u razem z elemental, tą, którą teraz gram, i nią już, i nią już niszczę czerwone tier piętnaście mapy, a może być jeszcze dużo lepsza. I dzięki temu będzie można całkowicie zmienić to drzewko, co pewnie zrobię. A na początek map nie musicie mieć czegoś tak mocnego, trzysta pięćdziesiąt P D P S-u spokojnie wystarcza do wstępu na czerwony map, albo może nawet dalej. Oprócz tego tarcza to jest najważniejsze, jak największy block chance. Te pozostałe statystyki to jest czysty luksus. Chcecie mieć jak największy bazowy block chance na tarczy, żeby go skalować potem drzewkiem. czterdzieści to jest minimum, nie kupowałem tarczy z mniej. No i potem w zależności od budżetu już tu, tu coś dodajecie. No P D R jest najlepszy, siła, życie, jakiś fire resistance, stun threshold, armor. Klata, no to mówiłem, Ornate Plate koniecznie. No i w sumie tyle, no resztę to już tylko kapujecie resisty, maksimum życie i jakieś dodatkowe statystyki. Ważne jest to, żeby mieć mana leech i life leech, czy to na rękawicach, czy na ringu, czy, czy z jakiegoś innego źródła, no po prostu pomaga. No i jak największy movement speed na butach, no moje buty widzicie, jak wyglądają, no mało życia, jakieś tam resy, ale dwadzieścia pięć procent movement speedu musi być. Flaski ja nie mam jakichś niesamowitych, najlepiej byłoby mieć flaski, które same regenerują charge na bossy. Tak samo na mana flaszce, no ale to na razie wystarcza. Runy w gearze, ja dałem wszędzie max life, bo mam już kapnięte resisty. Mógłbym to zamienić na chaos res, ale ten zestaw gearu on jeszcze nie jest niesamowity, więc szkoda mi trochę inwestować, po prostu dałem tutaj resisty. Na broni oczywiście physical damage, po to, żeby skalować phys damage tej broni. No i jeszcze w temacie gearu, jakie są bezpośrednie upgrade'y? Oczywiście Inferno Clasp, to jest ten pas, który daje pięć procent max fire resa z największym rollem. Niestety, ponieważ dużo ludzi gra Smith of Kitavą, to też ten pas jest drogi. Tak samo jak czysto armorowe bazy z dużym fire resistance są teraz bardzo drogie. No ale niestety, dużo ludzi teraz tym gra. I na hełm bardzo dobrze byłoby mieć Thrill Steal zamiast mieć Rare Helm. To też nałoży stat pressure na gear, no ale Thrill Steal daje giga speed, a to jest najważniejsze teraz na mapach, żeby zoomować. Damage ani survi nie jest zbyt dużym problemem na tej klasie, więc można sobie na to pozwolić. No ale potem trzeba to zrekompensować w innych miejscach. Więc tak to generalnie wygląda, przynajmniej na samym początku. Playstyle jest bardzo prosty, Leap Slam, Bone Shatter, wszystko wybucha.
Bijemy bossa, używamy okrzyk, perfect strike'i, zrzucamy hammer, perfect strike'i. No tu nie ma żadnej filozofii, to jest bardzo prosty build do grania. Jak to będzie wyglądało dalej? Oczywiście wchodzą w grę memy z dwoma weapon setami. Jak tylko będę miał drugą broń, najprawdopodobniej pójdę tutaj w prawo i tutaj gdzieś zesplituję się pod wzięcie większego attack speedu i A O E i jakiegoś single targetu, czy to z bleedem, czy gdzieś tutaj w te notki może nawet z fire damage. Albo pójdę tutaj do góry w ten Prism Guard, tak jak w poprzedniej lidze robiłem na moim Tytanie, bo tutaj też jest świetne miejsce do zesplitowania weapon setu. Tutaj mamy A O E, a tutaj mamy single target. Tak samo tutaj jest A O E i tutaj jest single target. Niestety to miejsce zostało ogólnie znerfione, bo raz, że teraz są tutaj torsy z jakiegoś powodu zamiast attack speedu, wcześniej cały ten build był attack speedem. To dwa, ten unikatowy Jewel Against the Darkness, który grałem po to, żeby trafić pięć notek tutaj w zasięgu przy odpowiednim weapon secie, miał zmieniony range na medium i tej notki też nie bierzemy, więc tutaj możemy z niego wyciągnąć trzy procent max fire resa, co też jest i tak niezłe. No ale ten spot brałbym właśnie głównie dlatego, że możemy tutaj się dobrze zesplitować tymi weapon setami. No i Vengeful Fury jest bardzo dobre, Free Rage na mapie, ale ja tego nie potrzebuję jeszcze, bo mam Jewel, który daje mi dokładnie taką statystykę. Dostaję rage, gdy mnie coś uderzy. No i dalej oczywiście właściwie wszystko tutaj bym wyrespecował i przeszedł po prostu tędy. Te notki nie są zbyt efektywne, one są dobre na początek, ale gdy mamy lepsze weapon sety tymi swapami, no to można właśnie tutaj się zesplitować i lepiej to zainwestować i mieć właśnie zestaw na bossy i na A O E. Ale jest też druga opcja, zignorowanie tego weapon splitowania i po prostu pójście tutaj w prawo. Wtedy właśnie bym wyrespecował najprawdopodobniej ten blok, ten bleed, może nawet cały zakres tutaj po prawej stronie. Poszedł tutaj max prawo, zesplitował się tutaj na attack speed, tutaj na A O E, tutaj na bleed, tutaj na staty, coś takiego. Tak by to wyglądało w przyszłości. No ale to są dalsze inwestycje, dopiero je teraz będę zaczynał. Tak, tak wyglądał ten Smith of Kitava na początku. Tytanem chyba też można by to było grać, ale byłoby o wiele bardziej squishy, a damage nie jest problemem. Tytan też się wydaje mocny w tej lidze, ale prawdę mówiąc to nie jestem pewny, czy to combo działa na Tytanie, gdy idziemy w ten pięćdziesiąt procent more damage na heavy stun, bo tamta poprzednia notka przed tym też jakoś chyba triggeruje tego stuna na, na Prime for Stun potworach i wydaje mi się, że to zniszczy to combo, no ale wtedy można grać autoatakiem, tak jak grałem w poprzedniej lidze i też będzie ok. W każdym razie na razie to tyle. Pewnie nagram jakiś part dwa, jeżeli będę grał jeszcze dużo więcej tą ligę, zobaczymy. No na mapach dobrze się bawię, no, pomijając stan balansu, pomijając to, jak wygląda progresja tych map, to endgame jest ulepszony, o czym też kiedyś coś nagram chyba. Ale na dzisiaj to tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, zasubskrybujcie, bijcie na Twitcha, coś sobie tam streamuję na weekendzie. Więcej kontentu wkrótce. Cześć!